Polski w obrazkach, czyli zbiór plansz dydaktycznych. Jak je wykorzystać na lekcji?
E, na pewno nie tylko i wyłącznie jako dekorację na ścianie. E, plansze powstały w ogóle e, jako pomoc dla nas przed laty, kiedy nie było internetu, nie było tysięcy obrazków, kiedy materiały do nauki polskiego były takie bardziej hmm, proste, siermiężne. E, kupowałyśmy takie wielkie kartony i wyklejałyśmy obrazkami. Nasze plansze nie były nigdy podpisane. Kiedy powstał pomysł tych plansz, była długa walka, moja, zresztą świata. Ja chciałam oczywiście, żeby to wszystko było niepodpisane, żeby dało się z tym pracować na lekcji, ale tłumaczono mi, że nie, to jest taka pomoc dydaktyczna, która ma zawisnąć na ścianie, utrwalać się, więc są podpisane. No to dobrze, jak pracować z podpisanymi? Są ogromne, więc albo możemy je powiesić na tablicy, przypiąć magnesami czy kulką, albo nawet rozłożyć na stole czy biurku, zaprosić studentów dookoła. Załóżmy, wprowadzamy nowe przedmioty. Często robimy to akurat rzeczy podstawowe na rekwizytach, tak, mamy komórki, gumki, długopisy, ale możemy mieć też taką wizualizację. Jest to o tyle cenne, że potem z tymi obrazkami będziemy pracować w innych sytuacjach, przy różnych dialogach. Co robimy? No okej, na początek może być to, co zawsze, czyli e, słuchają poprawnej, wzorcowej wymowy, tym razem nas, e, prawda, powtarzają, torba, komórka, ołówek, zeszyt i tak dalej. dwadzieścia trzy słowa są na tej planszy. Ale co robimy dalej? Wcześniej zadaliśmy sobie trud i trochę trudu i na samoprzylepnych karteczkach, tylko mniejszego rozmiaru, cyk, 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 przyczepionych przy każdym obrazku, wypisaliśmy liczebniki od jeden do dwudziestu trzech. Czyli po pierwszym przedstawieniu co robimy? Kolejno y, wołamy kogoś i mówimy, no dobrze, a numer siedem, co to jest numer siedem? Uczeń powtarza, numer siedem to... I czyta, co to jest. E, Po co nam to jest potrzebne? Powtarzamy liczebniki. Te liczebniki muszą zrozumieć ze słuchu, plus powtarzają, utrwalają i przy okazji każdy powtarza jakieś wybrane słowo. To jest, że tak powiem, szybka, szybka gra, szybka zabawa, szybciutko to przechodzi. E, on mówi numer siedem to coś i pyta następnego kolegi numer To zanim zaczynamy tę zabawę, te liczebniki od jeden, o ile pamiętam, do dwudziestu trzech muszą być zapisane na tablicy, żeby każdy wykorzystany numer skreślić, tak? Bo jeżeli tego nie zrobimy, to wszyscy będą cały czas pytać o numer jeden, dwa i siedem i osiem, które są proste. Muszą też pytać o dziesięć, dziewięć, jedenaście i tak dalej. Uwaga, kiedy wprowadzamy te przedmioty, nie znają jeszcze, zależy z jakim podręcznikiem pracujemy, mogą nie znać liczebnika dwadzieścia, możemy go wprowadzić. E, druga runda, druga zabawa. Bierzemy karteczki samoprzylepne i zadajemy sobie ten trud, czasem trzeba wziąć aż trzy. Zaklejamy wszystkie podpisy. Bierzemy pisak, podchodzimy do wybranej kartki, podpisujemy coś, załóżmy ołówek, wywołujemy ucznia, przekazujemy pisak i mówimy teraz ty. I mogą podpisywać co chcą, czyli nie muszą podpisywać po kolei, dlatego ja też nie powinnam podpisać tego słowa tu, mogę podpisać strugaczkę, która jest mniej praktyczna, mniej istotna i trudna, to jest długi wyraz, po to, żeby wiedzieli, że podpisują co chcą. No i oczywiście na początku z planszy znikają najprostsze słowa, albo te, które pamiętają, albo te, które są najprostsze do zapisania, na przykład bilet, prawda, gumka tam, a, szukałam różowej, gumka, okno. No a potem zostają już te trudne słowa, no i pisak krąży, oni podchodzą. Jak dysponujemy dwoma planszami, grupa jest większa, możemy w ogóle im zrobić zawody, tak, powiesić dwie drużyny, powiesić dwie plansze i która grupa pierwsza podpisze, ale uwaga, która pierwsza podpisze prawidłowo, czyli co robimy potem? Jak jest plansza podpisana, to oni sprawdzają, czy słowo zapisane na kartce zgadza się z tym pod spodem, czy nie trzeba czegoś skorygować. Takie szybkie to szkolenie pracy z planszami.
Świetny pomysł na lekcję. Dziękuję.
Dziękuję.